Raz, dwa, trzy i... Nadszedł na zabawę już czas. Nadszedł na zabawę już czas.
Tu Bingo i Rolly! Sądzimy, że hej!
Tu i tam z mopsikami baw się cały dzień, bo nadszedł na zabawę już czas.
Łapa w łapę!
Dziękuję, że pomagasz nam szykować się do Pupilkowa, Haps. Co za emocje!
No właśnie, podobno jest tam specjalna strefa na kocie drzemki.
A ja się cieszę, że idziemy tam wszyscy razem!
Ale Haps z wami nie idzie.
Co?
Bez bałaganu, który zawsze tutaj robicie, Haps będzie smutny.
Ale wcale nie musisz być smutny, bo znajdziemy dla ciebie jakiś bałagan do sprzątania. Dobra. Oliwia, zostajesz na jakiś czas w domu z Hapsem. Czy zrobisz dla niego bałagan?
Już! Haps posprzątał bałagan u Oliwii. Masz jeszcze jakiś bałagan do sprzątnięcia?
Gdybyśmy jakoś mogli bałaganić dla Hapsa podczas pobytu w Pupilkowie.
Chyba możemy. Coś wymyśliłam. Pociągniemy za sznurek z Pupilkowa i zrobi się tu nieprzeciętny bałagan dla Hapsa.
Fanpsiastyczny pomysł, Kiciu! O rety. <laughs>
Spróbujmy jeszcze raz. Teraz upewnijmy się, że wystarczy nam sznurka na całą drogę do Pupilkowa.
Haps, zostań, żeby posprzątać bałagan, kiedy pociągniemy za sznurek.
Tak jest!
O nie! Sznurek jest za krótki.
O, już nie mam ani centymetra więcej.
Psia kosteczka. Więc jak zrobimy jutro bałagan dla Hapsa?
Wiecie, właściwie możemy zrobić jeszcze jedną rzecz.
Dlaczego Bingo nagle odkłada swój pupilkowy plecaczek? Czy to koniec ćwiczenia?
Nie, nadal ćwiczymy, Haps.
Bo ja nigdzie nie idę. Jesteś naszym bratem. Jeśli nie możemy iść do Pupilkowa razem, to zostanę w domu i zrobię bałagan.
Ale Bingo tak chciał tam iść.
<laughs> Widzę, że wszyscy już macie ochotę iść do Pupilkowa. <gasps> Haps! Zapomniałem przynieść twój plecak z góry. Zaraz wracam.
Haps ma plecaczek? Haps ma plecaczek! Haps też idzie do Pupilkowa! O rety, o rety, o rety!
Piątka, moi drodzy!
Ups.
<laughs>
Oglądaj Bingo i Rolly w akcji w Disney Junior.